Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Bitcoin czterdzieści dwa dziewięćset, szósta zero trzy czasu polskiego. Dzisiaj omawiamy Bitcoina i altcoiny i postaramy się zrozumieć powody ich spadków oraz nagłych, niezapowiedzianych wzrostów. Na początek newsy ze świata. MicroStrategy kupuje bitcoiny za trzydzieści siedem milionów dolarów, zwiększając swoje posiadane zasoby do stu dziewięćdziesięciu tysięcy bitcoinów. Cathie Wood mówi o tym, że E T F-y na bitcoina oznaczają zastąpienie złota przez bitcoina, a wprowadzenie E T F-ów na bitcoina jej zdaniem może mieć podobny wpływ jak pierwsze E T F-y na złoto, po którym cena złota rosła wykładniczo przez następne osiem lat. Prezes Fedu Jerome Powell mówi o tym, że rząd U S A jest na niezrównoważonej ścieżce fiskalnej, co może budzić pytania o przyszłe potencjalne dodruki, które tak jak w roku dwa tysiące dwudziestym spowodowały wystrzał ceny bitcoina o ponad tysiąc procent w zaledwie rok. W dniu jutrzejszym informacja o bezrobociu w Stanach Zjednoczonych. Prognoza na poziomie dwustu dwudziestu tysięcy. Paradoksalnie mniejsze bezrobocie mogłoby skutkować spadkiem ceny bitcoina, ponieważ aby Fed zaczął obniżać stopy procentowe, inflacja w Stanach Zjednoczonych powinna zejść do jeszcze niższych poziomów, co jest bezpośrednio skorelowane z liczbą bezrobotnych i adekwatnie większy odczyt niż prognozowany mógłby skutkować krótkoterminowym spadkiem ceny bitcoina. Nie mówimy tutaj o dużych zmianach, ale o wahaniach ceny rzędu jeden, dwa, trzy procent w przedziale dwudziestu czterech godzin. Sieć Solana doświadczyła już jedenastego przestoju w okresie dwóch lat, a jej cena tąpnęła o trzy procent po tym, jak sieć Solana przestała obsługiwać transakcje. Po pięciu godzinach awarii udało się naprawić problem i cena tokena wybiła o ponad trzy procent w górę, a na chwilę obecną utrzymuje się na podobnym poziomie co przed awarią. I oczywiście tego typu informacje mogłyby zaszkodzić średnioterminowo cenie tokena Sol w stosunku do na przykład jej konkurencji Cardano, które w stosunku do Solany jest na stosunkowo niewielkich wzrostach, co oczywiście jest spowodowane także tym, że sieć Solana jest znacznie bardziej wykorzystywana w praktyce. Również po takiej informacji kapitał mógłby być przelewany w kierunku na przykład tokena A R B, czyli Arbitrum, który w stosunku do Solany ma market cap kilkunastokrotnie mniejszy. Oczywiście pamiętajcie, jest to tylko spekulacja, a to czy faktycznie te coiny będą wzrastać lub nie, jest zależne od wielu różnych dynamicznych czynników. Bitcoin w ostatnich czterech miesiącach plus sześćdziesiąt dziewięć procent, a w ostatnich tygodniach duże wyprzedaże ze strony górników. Warto jednak zwrócić uwagę, że poprzednie tak duże wyprzedaże nie spowodowały natychmiastowego tąpnięcia ceny bitcoina, ale poprzedzały jej dalsze wzrosty.
Ekscytację na Bitcoinie widać również na opłatach transakcyjnych, które podobnie jak w poprzednich rynkach byka zaczynały systematycznie rosnąć. A krótkoterminowo Bitcoin miał wczoraj bardzo ciekawy moment do rozegrania spadków. W tym punkcie, który pokazuję teraz na wykresie, dzwonił do mnie, jak i do Was telefon, czyli callerbot, informujący o tym, że wzrosły rezerwy bitcoinów na giełdach spotowych, czyli innymi słowy bitcoiny zostały przelane na giełdy. Rośnie podaż bitcoinów i jeżeli cena jest odpowiednio wysoko, plus widzimy presję sprzedażową, bardzo ciekawy moment do rozegrania spadków lub po prostu flipu bitcoina chwilowego do dolara, by później móc go odkupić nieco taniej. Warto jest jednak w takich sytuacjach zawsze zwracać uwagę na to, że o ile bitcoiny w danym momencie są przelewane, tak jak wczoraj było przelanych tysiąc czterysta bitcoinów, co gdy wymierzyliśmy, wykalkulowaliśmy potencjalny zjazd ceny do poziomu czterdzieści dwa czterysta, a głębokość potencjalnych spadków mierzyliśmy oczywiście na podstawie Max Order Booka. Ale warto zwrócić uwagę, że chwilę później pojawił się spadek rezerwy bitcoinów na giełdach, czyli innymi słowy te bitcoiny zostały wyjęte z rynku, a zatem ryzyko spadku ceny drastycznie spadło. To jednak chwilę później została przelana kolejna partia bitcoinów, dużo mniejsza, bo niecałe siedemset, co rzecz jasna mogło spowodować dump cenowy, ale na podstawie Max Order Booka jesteśmy w stanie policzyć, że taki dump jest dużo mniejszy. Ja osobiście w dniu wczorajszym takiego flipa przeprowadziłem, odkupując około osiem dziesiątych procent bitcoinów więcej niż w momencie ich sprzedaży. I żeby się zabezpieczyć na takie sytuacje, to znaczy na to, że nagle wzrasta rezerwa bitcoinów, a później ona spada, to dobrze jest zawsze utworzyć alert właśnie na spadek rezerwy bitcoinów o dany analizowany procent, w tym wypadku było to piętnaście setnych procenta na krótkim interwale. I dzięki takim alertom jesteśmy w stanie być natychmiast poinformowani, no i dzięki temu móc odpowiednio zareagować, to znaczy dopasować swój poziom zakupu bitcoina do faktycznego wzrostu rezerwy bitcoinów na giełdach. Te funkcje, które Wam teraz pokazuję, one nie są jeszcze publiczne. Dostępne są tylko dla użytkowników z dostępami lifetime, którzy mają nieograniczony dostęp do MaxData App i dzięki temu mają dostęp do wszystkich beta funkcji. Ale słuchajcie, jest konkurs, ponieważ celem tego kanału jest nauka i zrozumienie dynamiki wzrostów cen altcoinów, tak aby można było na nich spekulować i faktycznie systematycznie zyskiwać. Konkurs dla kilku osób. A do wygrania jest przynajmniej tydzień dostępu do platformy MaxData App z dostępem do alertów, pro-alertów, backtestów oraz botów handlowych. Dostęp na tydzień będzie również do listingów, które po takich alertach powodują pompy ceny tokenów, nawet pomimo ich wcześniejszych pomp.
Tak jak w przypadku Dymension, które od pierwszych alertów o listingach wzrosło z poziomu czterech do czterech i pół dolara, a następnie jeszcze bardziej do sześciu dolarów po wczorajszym alercie o godzinie dwudziestej czterdzieści siedem, który był właśnie na MaxData App na Tier trzy. Więc konkurs wygląda następująco. Tak jak ja analizuję dla Was powody wzrostów konkretnych coinów, kiedy widzę, że dany coin miał potężne wzrosty, to zawsze staram się zrozumieć dlaczego. Co było powodem tych wzrostów. Tak jak na przykład w przypadku tokena Ethereum Name Service, którego cena wypompowała ponad trzydzieści siedem procent w ostatnie dwa dni. Zaraz po tym tweecie, w którym ogłosili partnerstwo z GoDaddy, a wcześniej te informacje opublikowali na blogu. Więc tuż po tych informacjach cena tokena E N S zaczęła pompować, więc znamy tutaj konkretny powód wzrostów ceny tego tokena, a w związku z tym na przyszłość jesteśmy w stanie potencjalnie przewidzieć takie sytuacje i je jeszcze lepiej rozgrywać. Więc moja propozycja do Was jest taka. Co było powodem wzrostów tokena K I N, gdzie pierwsza fala rozpoczęła się o godzinie szesnastej czterdzieści szóstego lutego, co spowodowało wzrosty tokena ALEPH, gdzie również fala rozpoczęła się około godziny dwudziestej, a wartość została spompowana już o ponad czterdzieści trzy procent, co było zapalnikiem do tej dzisiejszej pompy siódmego lutego o godzinie piątej trzynaście, gdy cena tokena spaceid wybiła o ponad dziewięćdziesiąt procent dosłownie w minuty. A także czym były spowodowane wzrosty Accessprotocol, które rozpoczęły się szóstego lutego o godzinie jedenastej dwadzieścia pięć i wyniosły ponad osiemdziesiąt procent w piętnaście godzin. Mamy zatem cztery pytania i czterech potencjalnych zwycięzców, którzy otrzymają dostęp do MaxData App przynajmniej na tydzień, do proalertów, do backtestów, do wszystkich najbardziej zaawansowanych funkcji. Wystarczy odpowiedzieć na to pytanie i podać źródło początku wzrostów przynajmniej jednego coina. Accessprotocol, spaceid, Aleph Network oraz token K I N. Jak zwykle jestem ciekawy waszych komentarzy i mam nadzieję, że dzięki temu drobnemu konkursowi nauczymy się czegoś jeszcze więcej na temat rynku, co w przyszłości przyniesie nam bardzo wymierne korzyści, ponieważ będziemy umieli lepiej wykorzystać nadchodzące kolejne sytuacje i być może zareagować jeszcze przed takimi pompami cenowymi. Oczywiście napiszcie również, jak rozgrywacie teraz bitcoina, czy gracie do altcoinów, czy może jesteście w dolarach. I jak zwykle ja wam życzę udanego dnia. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.